Panie Boże, tak dziękuję Tobie za ten czas. Panie, to, co wlałeś w moje serce, to, co mam przygotowane do przekazania Kościołu, też proszę Ciebie, aby to był dobry zasiew, Panie, abyśmy mogli wzrastać razem w miłości, w poszanowaniu wzajemnym, Panie. Dziękuję Tobie, Panie, za to, że jestem członkiem tej społeczności, Panie.
Tak jest.
Wspaniały Kościół.
Amen. Amen. Tak jest.
Witam Was wszystkich. Bracia, siostry, emeryci, przyszli emeryci. Czuwaj druhny, druhowie, bo są też byli harcerze. Pozdrawiam wszystkich z drugiej strony monitorów. Wiecie, to jest... Wiele razy myślę rzeczywiście to, co dzisiaj słyszałem, że to jest cenne być w społeczności ludzi wierzących.
Amen. Amen. Tak jest.
Dla mnie to jest bezcenne. Wiecie, kiedy rano się budzę, aleluja Panie, przeżyłem kolejną noc, wierzę, że są gdzieś ludzie, do których mogę zadzwonić z prośbą modlitewną. Dziękuję też za te telefony, które kiedy dzwonicie do mnie, tak? Kiedy też zwierzacie się, że macie do mnie zaufanie, że możecie prosić o modlitwę. Był kiedyś kaznodzieja, który przyjeżdżał do Nowego Sącza i rozpoczynał kazanie anegdotą. Ale w związku z tym, że nie skonsultowałem tej anegdoty, przełożę sobie to na następny raz, bo nie chcę siać zamieszania. Natomiast o czym byśmy dzisiaj rozważali? Jeżeli macie Biblię, to oczywiście ona będzie potrzebna, żeby zerknąć potem, żeby razem wspólnie przeczytać. Ale to będzie też troszeczkę kontynuacja tego, co pastor Jacek Orłowski mówił w tamtym tygodniu. Jestem wolny, czyli nie muszę grzeszyć.
Amen.
Jestem wolny, czyli nie muszę grzeszyć. Nie muszę. Ale jak jest tak naprawdę? Każdy z nas sobie odpowie za chwileczkę w swoim sercu. I też będzie mowa o sercu, o naszych serduchach. Co w tych sercach jest? Wspaniały organ, pompa ssąco-tłocząca. Tak? Dzięki niej żyjemy. Ona jest ważniejsza. Za chwileczkę usłyszycie, że serce jest ważniejsze niż tu, co jest w środku.
Tak, czy jestem wolny, czy nie muszę grzeszyć? Jestem wolny. Ale czy tak jest? Na pewno. Skoro grzech jest obecny na świecie od czasów Adama i Ewy, bez względu na to, jak wielki jest grzech, Boża łaska jest większa. Amen?
Amen.
Bez względu na to, jak wielki jest grzech w naszym życiu, Boża łaska jest większa. Powinniśmy obawiać się grzechu w sensie moralnym, ale nie w kategoriach porażki z nim, ze względu na potężną, uwalniającą łaskę naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Nigdy nie zrozumiemy swojej walki z grzechem, jeśli nie podejmiemy, jeśli nie podejmiesz, nie pojmiesz też samego sedna, że grzech to przede wszystkim kwestia serca. A czym jest serce? Serce to siedlisko naszych myśli, emocji, pragnień, motywacji. Serce jest powodem, dla którego robisz to, co robisz. To jest taki organ decyzyjny. Mówisz to, co mówisz. Wszyscy dosłownie żyjemy tym, co wypływa prosto z naszego serca. Tak. Ale niestety, tak jak już mówiłem, od czasów Adama i Ewy, grzech też jest na świecie i chce wdzierać się do naszego serca. I on czasami zamieszkuje, czasami deprawuje nasze myśli, pragnienia, decyzje, motywacje. Zostaliśmy stworzeni, by być Bożymi sługami, ale grzech sprawia, że czasami kochamy bardziej siebie niż Boga. Zapominamy, że On jest Panem i Królem, śpiewamy, modlimy się, a potem nagle ja jestem ważniejszy, mogę. Moje ego jest ważniejsze, moje decyzje są najważniejsze. Ty się, Panie, pomyliłeś. Nie, ja mam dzisiaj rację. A potem jest katastrofa. Sam wiem, bo mówię to z autopsji. Tak. I kochani, żadne postanowienia zmiany nie odmienią naszego serca. Ile razy ja w życiu postanowienie poprawy, poprawię się, poprawię się. Czasami rano się poprawię, wieczorem już było kiepsko. Nie. Uciekanie od pewnych sytuacji, miejsc i relacji też nie ma mocy przemiany serca. Nie możesz uciec od grzechu, ponieważ nie możesz uciec od samego siebie. Tak, nie może być też tak, że ja jestem tutaj, tak, a... Dziękuję bardzo.
Jestem cały czas ten sam. Może niezbyt piękny, a właśnie tak a propos tego programu, który jest ostatnio w Polsacie, Miss, Kobieta Miss, Panowie Mistery, dzisiaj będzie też, wiecie, chciałem wam to, od tego chciałem zacząć, że jesteście w oczach Bożych najpiękniejsi na świecie, alleluja. Tak, jesteście najpiękniejsi na świecie. Nie musimy brać udziału w takich przedsięwzięciach. Bóg widzi nas, widzi każdego z nas. Alleluja. Ja siebie mogę się nie podobać sobie w lustrze. Ale pewna kobieta mnie wybrała, bo się jej podobałem ileś tam lat temu. Ojej, 44 lata za chwileczkę.
Facet nie musi być ładny, musi być.
Tak.
Dokładnie.
Dokładnie. Spoko.
Każdy facet jest piękny.
Jedyny wybór, który ma sens i musimy powtarzać to sobie wciąż od nowa, to biec do łaski Jezusa. Popatrzcie, nie iść do łaski Jezusa. Nie, tam idę sobie, Panie Boże, no Twoja łaska. Ja biegnę, chcę biec do łaski Jezusa. Biec po przebaczenie, po pomoc, po przemianę, po uwolnienie. Nigdy nie przestawaj biec po łaskę. Wiecie, w Ewangelii Marka 7, 20, 23 są zapisane takie słowa. I mówił dalej. Człowieka czyni nieczystym to, co z niego wychodzi. Z wnętrza bowiem z ludzkiego serca wychodzą złe zamiary, rozwiązłe czyny i kradzieże i morderstwa, cudzołóstwa, dążenia powodowane chciwością, wszelkie niegodziwości i podstęp, wyuzdanie, zawiść, obelżywość, pycha i głupota. Wszystkie te złe czyny wychodzą z wnętrza człowieka i to one czynią go nieczystym. Tak, zdawałoby się, że po nawróceniu nasze serca oczywiście są czyste. Jesteśmy nowymi stworzeniami w Bogu. Ale przeciwnik nie śpi. On będzie nam podsuwał różne takie sprawy. Czasami wydawałoby się, że takie niewinne, ale to tak się zazwyczaj zaczyna.
Właśnie to z serca wypływa. Taką ciekawostkę wam powiem, że oczywiście uczeni amerykańscy, bo którzy byli inni, robili badania osób, które otrzymywały nowe serca po przeszczepach, no nie? I przebadali, mieli dostęp do archiwum, mieli zgodę tych rodzin i co się okazuje, że te osoby, które dostały nowe serca po transplantacji, zmieniały swoją osobowość. Bardzo często tak się działo, że nagle zaczęły smakować potrawy, których nigdy nie jedli, filmy, osoby. Czy jest coś w tym, że otrzymali nowe serce, serce tej osoby, jednocześnie następowała zmiana osobowości. Bardzo to mnie wtedy zaciekawiło. Przyznanie się do grzechu to pewien rodzaj łaski. Pamiętacie sami, jak to było? Kiedy trzeba było się przyznać do grzechu. Gdyby nie Boża łaska, to w tym grzechu bym tkwił pewnie w dalszym ciągu, ale przyszedł taki moment, kiedy Bóg pokazał mi, że jestem grzesznym człowiekiem. Bo wyznawanie grzechów nie jest tak dla nas czymś takim normalnym, naturalnym. Już w raju, w obliczu grzechu, Adam winił Ewę, Ewa węża. A ja bym powiedział tak, z punktu widzenia jako mężczyzna. Oj, Adamie, Adamie, zawaliłeś sprawę. Skoro ona ci dała jabłko, to umowne jabłko, czyli przekroczyliście pewne granice, ona była nieposłuszna, to gdzie byłeś ty jako głowa rodziny? Być może byłoby teraz gdybam. Może gdyby Adam zareagował inaczej, to wtedy Bóg by powiedział: Ewa, proszę bardzo do garów, a ja daję Adamowi nową Ewę. <laughs> Mogłoby tak być na przykład, ale tak się skończyło niestety. Oboje się ukryli. Żadne z nich nie wyszło odważnie do przodu, by z serca przyznać się do grzechu. Naturalne jest obwinienie innych o nasze złe postępowanie. Ja pamiętam w szkole. Przyszedłem do domu, zeszyt w kleksach, bo przecież narobiłem kleksów. Mama, o skąd te kleksy? Kolega mi to zrobił. Tak? Wiele razy było i też pamiętam, jak moje dzieci, czy tam któreś dziecko przychodziło, albo kolega, bo kolega, bo to, bo tamto. Naturalne jest stwierdzenie, że nasze zachowanie wynika z trudnych okoliczności, w jakich się znaleźliśmy. No tak, było tak niedobrze, było tak źle, musiałem postąpić tak, a nie inaczej.
Tak się usprawiedliwiamy. Rzeczą też naturalną jest odwracanie kota ogonem, w cudzysłowie, w chwili konfrontacji i mówienie, że nasi oskarżyciele z pewnością są większymi grzesznikami niż my. Mieliście tak kiedyś? To mój grzech to nieważne. Oni to dopiero ho, ho, ho. Oni kradną na miliony, oni tam, oni tamto. Oni mają 3 żony, albo 4, albo 5. Nie patrzysz na swoje serce, na swój grzech, tylko mówisz, że o, to tamci dopiero grzeszą. Bo jesteśmy bardziej krytyczni w stosunku do ich postaw i zachowań. W systemie naszej sprawiedliwości nie jesteśmy z natury pokorni, gotowi wyznawać błędy i grzechy. Nie analizujemy swoich postaw i nie widzimy tego wszystkiego jasno i wyraźnie. A dlaczego? Tu mam napisane w cudzysłowie, mamy takie oczy, które nie widzą. Niewidzące oczy, zadowolenie z siebie, zadufane, pyszne serce. One nie pozwalają na złamanie się i na wyznanie grzechu. Nie rozpaczamy nad naszym grzechem, ponieważ go nie widzimy albo też nie chcemy go widzieć. Tak więc jednym z najważniejszych działań Bożej łaski jest, by dać nam oczy, które dostrzegają grzech i serce gotowe to wyznać. Tak. Pamiętam, jak się modliłem, Panie Boże, wybacz, bo zgrzeszyłem dzisiaj myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. Tak, to zaniedbanie to jest też grzech. Tak, dziękuję Tobie, Panie, za to, że mamy te oczy nasze duchowe, które pozwalają nam dostrzec grzech i popychają nas do tego, aby biec w Twoją stronę. Jeśli Twoje oczy są otwarte i sam dobrze wszystko widzisz, a Twoje serce jest pokornie gotowe przyznać się do tego, co widzą oczy, to wiesz, że chwalebna, zbawcza, przebaczająca i przemieniająca serca łaska Cię nawiedziła. Wołaj więc o oczy, które widzą, o właściwe osobiste spojrzenie. Tak, proś Boga, by pokonał Twój strach przed obnażeniem siebie.
Wołaj o łaskę, wołajmy o łaskę, abyśmy mogli się zatrzymać, popatrzeć, posłuchać, przyjąć, zasmucić się, wyznać i odwrócić się od grzechu. Stańmy z odwagą i nadzieją przed lustrem Bożego Słowa. Nie bójmy się. Stań w cudzysłowie nago przed Bogiem i pamiętaj, że wszystko jest w pełni przykryte przelaną przez naszego Zbawiciela krwią. Ze względu na Niego nie musisz się bać własnej niesprawiedliwości. Ciągle potrzebujemy ratunku od siebie samych. Tak, bo ja sam jestem największym wrogiem siebie. Bo tak długo jak istnieje grzech, czujemy pokusę, by robić to, co złe w Bożych oczach. Kiedyś jeden z kolegów mi powiedział: Jurek, tak obserwując ten świat dzisiejszy, to muszę ci powiedzieć, że to, co się działo w Sodomie i Gomorze, to były dziecinne igraszki. Tak? Przyznacie mi, że i technologia, i to wszystko, co się dzieje, to przerasta czasami nasze pojęcie. Tak, ale musimy być czujni. Wiecie, takie małe grzeszki tak naprawdę nigdy nie są takie małe. Kiedy byliśmy 2 tygodnie temu na działce z Basią, to taka była, takie chwaściki, takie niewielkie, a taki niewielki chwaścik. Po 2 tygodniach te chwasty już były takie, że przykrywały wszystko. Kwiatki, nie kwiatki, to było wszystko zarośnięte. Brat Stanisław wie, bo widział. Mnie się dziwi, gdzie ta Basia, gdzie ten Jurek. Ale jest pokoszony, jest cudnie. Cóż to mogą być takie zielska na tym przysłowiowym trawniku? Mogą to być nieprzyjemna odpowiedź, małe zgorzkniałe myśli, niecierpliwość względem bliskich, gniew na osobę, która mi się sprzeciwiła, uzależnienie od drobnych przyjemności, w moim przypadku od słodyczy. Ajajaj, jak ja lubię słodycze. A nie wolno mi, wiem o tym, że mi nie wolno. A jeszcze kawałek, a jeszcze kawałek, a potem 180 cukier. Niecierpliwość względem bliskich. Łapię się na tym, że się robię niecierpliwy względem mojej żony. Wybacz, Basiunia, tutaj ci oficjalnie cię przepraszam. Kwiaty będą w piątek. Śrudzia to mówię. Kwiaty będą w piątek.
Dlaczego w piątek, ale okej.
Słuchajcie, no robię się jakiś taki, że pewne rzeczy mnie denerwują, tak? Nie wiem dlaczego. Czy to z wiekiem idzie? Może z wiekiem. Tak a propos wieku.
Syn zapytał się ojca: tato, dlaczego ty masz siwą głowę, a brodę masz czarną? Jaka była odpowiedź? Bo włosy na głowie są starsze. Prosta sprawa? No tak, no są co najmniej o 15 lat starsze, bo tam w wieku 15-16 lat coś tam ci zaczyna rosnąć. No, humor zeszytów czy tam czegoś. W każdym razie tak to bywa. No. I to wszystko dzieje się w takich nieznaczących sytuacjach, które szybko mijają, a że nie trudno je przeoczyć, ale przypominają nam, jak wciąż na nowo potrzebujemy zbawczej łaski. Wzywają nas, byśmy byli świadomi i poważnie traktowali pewne rzeczy, gdyż walka o nasze serce, nasze serca jeszcze się nie skończyła. Te małe grzechy tak naprawdę wskazują na coś wielkiego, naszą walkę z grzechem i potrzebę łaski, którą mamy w Jezusie Chrystusie. Z Rzymian 7, 14, 25. Apostoł Paweł tak pisał. Wiemy bowiem, że prawo należy do sfery ducha. Ja jednak jestem cielesny, zaprzedany grzechowi. Nie rozumiałem własnych czynów, robię nie to, czego chcę, lecz to, czego nienawidzę. Jednak postępując w taki sposób, przyznaję, że prawo jest dobre, lecz czyniąc to, czego nie chcę, czynię to już nie ja, ale grzech, który mieszka we mnie. Przekonuję się więc, że nie mieszka we mnie, to jest w moim ciele dobro, bo chociaż odczuwam pragnienie dobra, wykonanie tego, co dobre, wykonania tego, co dobre, brak. Nie czynię dobra, którego chcę, lecz popełniam zło, którego nie chcę. Jeśli jednak czynię to, czego sam nie chcę, to już nie czynię tego ja, tylko grzech, który mieszka we mnie. Odkrywam zatem pewne prawo. Otóż, gdy nie chcę czynić dobrze, narzuca mi się zło. W moim wewnętrznym człowieku zachwycam się prawem Bożym, lecz w moich członkach dostrzegam inne prawo. Walczy ono przeciwko prawu, za którym opowiada się mój rozum i bierze mnie w niewolę prawa grzechu, rządzącego w moich członkach. Nędzny ja człowiek, kto mnie wybawi z tego ciała śmierci? Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Tak więc ja sam służę umysłem prawu Boga, ale ciałem prawu grzechu. I tak często jest w sercu, w myślach: Panie Boże, chcę Tobie służyć. A za jakiś czas klapa. Tu jest najwyraźniej przykład, który podaje nam apostoł Paweł.
Dawid mówi w Psalmie 51, werset 7. Rzeczywiście urodziłem się w przewinieniu, grzesznym poczęła mnie matka. Koniec cytatu. Są dwa podstawowe elementy odkupienia, ratunek i odnowa, których sami nie możemy sobie zapewnić. Potrzebujemy pomocy, której nie możemy sobie sami udzielić. Tak, ja sam sobie nie mogę pomóc. Nic nie mogę. Boże Słowo mówi, że nie zostaliśmy sami. Bóg kontroluje wszystko. Trzeba tylko Jemu się poddać. Tak w czystości serca, z ochotą, z radością. Dał nam Syna, który przyszedł na świat i cierpiał ze względu na ten bałagan wywołany przez grzech. Dał nam łaskę, która przynosi nam ratunek i odnowienie, które jest naszą nadzieją. Tak, dziękuję Tobie, Panie, za tę łaskę. Jako dziecko Boże, kiedy grzeszysz, powinieneś uciekać, biec do Boga, a nie od Niego, ponieważ Twój grzech został przykryty krwią Jezusa. Przed Nim nic się nie ukryje. Żaden najmniejszy, czy też jakikolwiek grzech, takie pojęcie mniejszy, większy grzech to jest grzech po prostu. W Biblii też możemy zauważyć dwie wyraźnie różniące się od siebie sceny. Jedna na początku, druga na końcu. W pierwszej Mojżeszowej, trzeci rozdział, widzimy, jak Adam i Ewa szybko się ubierają, chcą ukryć swoją nagość i chowają się przed Bogiem okryci poczuciem winy i wstydu, które są smutnym efektem ich grzechu. Grzech ze swoim ciężarem winy i wstydu oddzielił ich od Boga. Wypędził ich z ogrodu, tam gdzie był On, Jego zaopatrzenie, gdzie żyli pełnią szczęścia. Druga scena, ta na końcu, w objawieniu, 19 rozdział, to też jest zgromadzenie ludzi, którzy kiedyś byli grzesznikami, ale oni już nie muszą się chować ze wstydu. Nie muszą ukrywać się w poczuciu winy. Nie są przerażeni Jego obecnością, nie obawiają się Jego gniewu przecież. Oni świętują, ponieważ więź, która została zerwana w Edenie, teraz jest odnowiona. Zostali na zawsze poślubieni Zbawicielowi. W piątek, kiedy mieliśmy spotkanie prorocze, jedna z sióstr mówiła, że Teraz zobaczyła w pewnym momencie Pana Jezusa jako oblubieńca, że jesteśmy Mu poślubieni. To będzie wspaniałe. Zostali na zawsze poślubieni Zbawicielowi. Już na zawsze będą w Jego obecności, nigdy nie zostaną oddzieleni. Ich społeczność z Bogiem nigdy się nie skończy. Wyobrażacie sobie? Nigdy nie skończy się nasza społeczność z Bogiem. Alleluja, to jest fascynujące. To jest fascynujące.
Amen, tak jest.
Ich uwielbienie Pana nigdy nie zamilknie.
Tak jest.
Ktoś powie, to ja będę tak uwielbiał Boga tysiące lat. No tak, ale może będą dyżury. Może będzie grupa uwielbieniowa jedna, druga, trzecia, czwarta, a my będziemy mieć jako aniołowie inne zadania. Chętnie bym się podjął jakiegoś zadania, które mi gdzieś Pan wskaże. Może to będzie jakaś inna planeta, inny świat. Jerzy, jedziesz tam, ma zadanie do wykonania. A ci tutaj śpiewają. Wrócisz, jesteś, śpiewasz. Zaśpiewaj C, C, C. A to z moim głosem to nie za bardzo, a tak już będę miał wspaniały głos. Tam będę miał głos anielski. Ja cię, ja cię. A jakie tam będą, Mateuszu, instrumenty, prawda? Ha, cuda, cuda będą. Naprawdę. Tak jest. I uwielbienie Pana nigdy nie zamilknie. Ich szaty zostały nieskazitelnie wybielone, zostali odziani sprawiedliwością Chrystusa. Nie ma już grzechu, który ich rozdziela. Różnica tych dwóch scen zawiera się w słowach Jezus i łaska. Ponieważ jesteś dzieckiem Bożym, to wiedz, że w przyszłości, wieczności czeka cię wielkie świętowanie. Słuchajcie, nieustanne wielkie świętowanie. Czasami jest też tak, że takie świętowanie, wiecie, jesteśmy urodziny, imieniny i świętujemy parę godzin, to nas męczy. Nie, tam będzie wieczne świętowanie. A jako łasuch to będę mógł sobie tam różne toczyki na przykład wcinać. Ja cię, ale będzie super. Objawienie, rozdział 19. Cieszmy się, weselmy, oddajmy Mu chwałę, bo nadeszło wesele baranka. Jego małżonka gotowa. Pozwolono jej przywdziać czysty, lśniący bisior. Bisior oznacza sprawiedliwe czyny świętych. Do mnie zaś anioł powiedział, napisz, szczęśliwi ci, którzy zostali zaproszeni na ucztę weselną baranka. I dodał, to są prawdziwe słowa. Amen. Tak życzę wam wszystkim, abyśmy wytrwali w tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Że owszem, będą różne pokusy, będzie się coś działo, ale łaska Pańska jest zawsze z nami. Ona zawsze będzie z nami. Pamiętajcie o tym. I wiecie, kiedyś też takie miałem przemyślenie, że Żeby się z wami podzielić, jak ważne jest to, że niekoniecznie musimy się z naszymi bliskimi, znajomymi, sąsiadami walczyć na słowa. On słowo, ja słowo, on słowo, ja słowo. Ja cytat, on gdzieś tam cytat. Jeszcze czasami mamy znajomych, którzy parają się gdzieś innymi religiami, nie będę mówił jakimi. O, bo tu bahaizm, bo może to, może tamto. Nie chcę was oczywiście obrazić, kochani znajomi. Ale istotne jest to, kiedy ludzie z zewnątrz, rodzina popatrzy na was, to jest prawdziwe dziecko Boże. Ja widzę, jaka zmiana jest w Jurku, który był 25 lat temu. Łobuz, harpagan, to, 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 to. Ja widzę, jaka jest zmiana mojej żonie, która mi zniknęła teraz. Tak, to jest istotne. To jest bardzo ważne, żebyśmy naszym przykładem świadczyli o tym, że łaska Pańska jest zawsze razem z nami.
Amen, tak jest.
Amen.
Amen.
Dziękuję.